Jak tam moje śpiochy? Ale sobie dzisiaj pospałyście. Och, powiem Ci, że to łóżko jest tak wygodne, a jeszcze ten widok za oknem, no po prostu spało mi się cudownie. Mam wrażenie, że ta jedna noc była dłuższa niż trzy w naszym domu. Cieszę się, że się tak wyspałyście, dziewczyny. Dzisiaj wyjątkowy dzień. Przeczytałem na fejsie. No, co tam ciekawego wyczytałeś? Wiedziałaś, że dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Pizzy? Tak więc przeczytałem, że tutaj w restauracji w Zakopanem są organizowane zawody. Kto zje więcej? No i oczywiście ty się na nie zapisałeś. Oczywiście, zapisałem nas wszystkich. Pójdziemy tam po prostu w ramach obiadu. A że płaci się tylko raz i je się do woli. Mało tego, można wygrać koszulkę i znaleźć się na planszy zwycięzców. Oj, Radziu, Radziu, tobie zawsze jakieś głupoty w głowie. No ale dobrze, Blanka też będzie zadowolona, bo bardzo lubi pizzę. Co prawda nie wiem jak rodzice. Na pewno im się spodoba ten pomysł. Połączymy przyjemne z pożytecznym. No i Kuba. Kuba jara się takimi challenge'ami. Mówię ci, nagramy jeszcze do tego shorta i będzie super. No dobra, niech ci będzie. Powiedzmy, że przyjmuję twój entuzjazm, ale potem pójdziemy spalić kalorie na stoku. Albo może przed, żeby było lepsze trawienie. No dobra, to zadzwoń do rodziców i im o tym powiedz. No dobra. Dzwonił właśnie Radek, oni są już gotowi do wyjścia. O, to super. A gdzie dzisiaj zjemy obiad? <laughs> Właśnie też w tej sprawie. Wyobraźcie sobie, że Radek zapisał nas na jakiś challenge. Challenge? Jaki challenge? On zawsze coś wymyśli. Dziś Międzynarodowy Dzień Pizzy. I znalazł restaurację, która organizuje challenge Kto zje więcej. Podobno można też wygrać jakieś nagrody. Ekstra! Nie mogę się doczekać! To na pewno będzie mega challenge! No cóż, ja myślałam, że zjemy tutaj bardziej regionalne dania. Jakąś pyszną zupę, placka po zbójnicku, gulasz. Spokojnie, kochanie, mamy jeszcze tyle dni, żeby posmakować regionalnych dań. Niech dzieciaki się pobawią, a my będziemy im przy tym towarzyszyć. No dobra, w sumie masz rację. Ekstra, mamo, najemy się pizzy. Ekstra, nie mogę się doczekać. Dobra, dobra, powiedz magiczne słowo pizza i wszyscy młodzi po prostu szaleją z radości. Takie czasy, kochanie. A my poradzimy tam sobie, Kuba, jak myślisz? No jasne, będziecie najlepszymi cool rodzicami, którzy razem z nami wygrają to challenge.
Ach, no dobra, powiedzmy, że ten entuzjazm mi też się udzielił i bardzo chętnie zjem dzisiaj pizzę na obiad. Kuba, tylko błagam cię, ostrożnie, żebyś nie stracił drugiego zęba. Dobra, mamo, wyluzuj, już gorzej być nie może. No dobra, to zostawcie mi Blanie i idźcie sobie pozjeżdżać. A wy? Ja sobie chyba dzisiaj odpuszczę. Tu jest tak pięknie, że mogę posiedzieć sobie na ognisku i podziwiać wasze wariacje. No dobrze, mamo, to idź, Blaniu, do babci. Mamo, ja też chcę! Kochanie, jesteś jeszcze troszkę za mała. Ej! Ale fajnie, tu można też zjeżdżać na czas. Kuba, ty na pewno na desce? Jasne, siostra, poradzę sobie, zobacz. Tylko żebyśmy znowu nie musieli cię zbierać albo szukać kolejnego dentysty. Luzik, dam radę, jeszcze wszystko będę nagrywać. Woo! Ale tempo, jak wysoko! Wow, stary, nieźle ci poszło. Super, jak profesjonalista. No dobra, to teraz nasza kolej, ale ja zjadę zdecydowanie spokojniej. Nie musisz się spieszyć, kochanie. Uhu, a ty na górce uważaj! Wow, jak wysoko! Świetna ta górka, co nie? Ekstra było! Ej, poczekajcie na mnie! Ojej, co za tempo, to już nie na moje nerwy. Macie ochotę na gorącą czekoladę? Jasne! Pyszna. A ty zjedz, Blaniu, goferka. No gdzie oni tak długo są? Ej, tylko nie jedzcie za dużo, żeby mieć miejsce na pizzę. No właśnie, przed nami jeszcze dzisiaj challenge. Kto by mógł o tym zapomnieć? Och, było ekstra. Teraz ja już naprawdę jestem głodna. Ja też, jedźmy. Mi to już tak burczy w brzuchu, że już nawet ostatni raz nie chciało mi się zjeżdżać. No dobra, bo my już trochę zmarzliśmy. O, widzę, że nawet Blania zaopiekowała się moją czapką. Zaraz ci ją oddam, tylko zaniesiemy ją do samochodu w niej, żeby nie zmarzła. Dzień dobry, ja rezerwowałem stolik dla 5 osób dorosłych i dla dziecka. Chcieliśmy wziąć udział w Pizza Challenge. Dzisiaj Międzynarodowy Dzień Pizzy. Pizza Challenge, ojej, ale co jest nie tak? O co chodzi?
Radek, czy to nie jest przypadkiem burgerownia Chili Buns, w której był książulo? Tak, wszystko się zgadza, ale oj, musiał pan przeczytać jakieś nieaktualne info w necie. Owszem, tutaj była pizzeria, ale do zeszłego roku. Wtedy świętowaliśmy Międzynarodowy Dzień Pizzy, a teraz zamiast tego mamy challenge burgerowy. Co? Nie będzie pizzy? Bardzo mi przykro, ale może jak szukał pan konkretnie po tym święcie, to jakiś algorytm podsunął panu stary post. No nie, no nie, teraz to ja jestem totalnie zawiedziony. Ale dzieciaki, czym wy się przejmujecie? Pachnie tutaj obłędnie. Nie możemy wziąć po prostu udziału w Burger Challenge, a Międzynarodowy Dzień Pizzy poświętować innego dnia? W sumie racja, czemu nie? Cieszę się, że się dogadaliśmy. No dobrze, w takim razie słucham Państwa zamówienia. Jak wygląda ten Burger Challenge? Płacicie Państwo raz od osoby. Dzieci jedzą u nas dzisiaj za darmo. No i oczywiście, jeśli ktokolwiek z Was zje największą ilość burgerów i przekroczy tą z tablicy, to wygrywa koszulkę i post na fejsie. Muszę to wygrać. Dobra, w takim razie poprosimy bilety wstępu na challenge dla wszystkich. W takim razie na początek bitwa między chłopakami. Jest tak dobry, że mógłbym zjeść ich z 10. Trzymam pana za słowo. Rekord to jest 7. Jeśli uda się go panu pobić, no to znajdzie się pan na tablicy chwały. 7? Co to dla mnie? Blaniu, zjedz sobie fryteczki. Oho, chłopacy już chyba wymiękają. To jak? Ile macie na koncie? Ja 5. Ja 6 i... O, chyba już nie mogę nawet myśleć o burgerze. Ach, tak myślałem. Zazwyczaj to jest taka granica, której nie da się przekroczyć. Żołądek robi się tak pełen, że bardzo ciężko jest to przetrawić. Tak myślałam, chojraki. To co, może zjedzcie jednego na pół, dla chwały, ale na tablicy i tak się nie znajdziecie. Och, ale się wyspałem. Dobra, partyjka na konsoli, czy może wypad? Może najpierw pójdę coś zjeść. Filip? Radek? Majka? Co ty tutaj... Jak co ja tutaj robię? Przecież doskonale wiesz, Majka. Skąd ty możesz wiedzieć? Wiesz, rozmawialiśmy w pracy, jak Filip opowiadał mi, gdzie będzie spędzał urlop. No, jak tam twoja noga? Twoja noga? Już dobrze, dzięki. Ups, kłamstwo Majki wyszło na jaw, ale czy musiała Filipowi przyznawać się do tego, że po prostu wyjeżdża na ferie ze swoją rodziną? Co myślicie o jego zachowaniu? Dajcie znać w komentarzach.
Czy wiedzieliście, że ze mną poznacie wszystkie sekrety świata Toca Boca? Dzisiaj nauczę Was, jak zrobić prawdziwy pożar w mieszkaniu. Udajcie się na plażę i weźcie ze sobą tę oto racę. Udajcie się najlepiej do pustego mieszkania. Zrobimy tutaj na szybko prowizoryczną kuchnię. Teraz czas na dwie rzeczy, które będą nam potrzebne. To oto pudełko i półka, na którym je umieścimy. Dawać nam naszą racę! Żeby efekt był bardziej realistyczny, możecie maksymalnie obliżyć półkę i przesunąć kuchnię. Pomocy! Pożar! Pali się!